Jak działa kolej w Hiszpanii i czy możemy mówić o sukcesie? Czy liberalizacja poprawiła sytuację pasażerów i przewoźników? To brzmi jak proste pytanie, ale zacznijmy jednak od początku. Europejska kolej działała w oparciu o prosty, ale zamknięty model. Państwowy monopolista zarządzał całą infrastrukturą, przewozami oraz pojazdami. Ten układ dawał państwom pełną kontrolę, ale też hamował rozwój, innowacje oraz konkurencję. Ta sytuacja zaczęła się zmieniać w latach dziewięćdziesiątych, kiedy Unia Europejska zaproponowała kierunek reform polegający na rozdzieleniu infrastruktury od przewozów i stopniowe otwieranie rynku dla nowych przewoźników. Kierunek był konsekwentnie realizowany przez kolejne zmiany w prawie, w tym przyjęcie czterech pakietów kolejowych, które miały na celu wprowadzenie większej przejrzystości, równego dostępu do infrastruktury, realnej konkurencji na torach i standaryzacji technicznej. Wreszcie otwarcia rynku dla prywatnych przewoźników. Szczególnie ważnym elementem było tak zwane rozdzielenie pionowe, czyli oddzielenie zarządzania infrastrukturą od działalności przewozowej. Polega to na tym, że zarządca infrastruktury nie może wykonywać przewozów, a przewoźnik kolejowy nie może zarządzać infrastrukturą. Rynek przewozów towarowych w Unii został formalnie otwarty w dwa tysiące siódmym roku i od tego czasu rośnie liczba operatorów konkurujących o klientów. W przypadku jednak przewozów pasażerskich sytuacja jest nieco trudniejsza. Choć rynek jest teoretycznie otwarty, to nadal istnieją pewne mechanizmy blokujące, jak na przykład badanie równowagi ekonomicznej, które mogą zahamować wejście nowego przewoźnika. Mimo to w niektórych krajach otwarcie rynku stało się faktem. Do problemu liberalizacji, zwłaszcza kolei dużych prędkości, w ciekawy sposób podeszła Hiszpania. Tam historia kolei dużych prędkości zaczęła się dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, gdy oddano do eksploatacji linię łączącą Madryt z Sewillą. Była to pierwsza w Hiszpanii linia zbudowana w standardowym rozstawie szyn tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Przed uruchomieniem kolei dużych prędkości dawna trasa kolejowa łącząca centralną część Hiszpanii z Andaluzją przebiegała przez trudny górzysty teren Despeñaperros i była to jednotorowa linia o ciasnych łukach o promieniach od trzystu do sześciuset metrów, na której prędkość maksymalna wynosiła od siedemdziesięciu do stu kilometrów na godzinę. Od tego czasu przez kolejne trzydzieści trzy lata Hiszpania rozwinęła jedną z najbardziej zaawansowanych sieci kolejowych na świecie. Obecnie hiszpańska sieć kolei dużych prędkości obejmuje blisko cztery tysiące kilometrów, co czyni ją najdłuższą siecią w Europie i drugą na świecie zaraz po Chinach. Od dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, czyli pierwszej podróży po hiszpańskiej K D P, przewieziono ponad czterysta milionów pasażerów. Codziennie z hiszpańskiej K D P korzysta ponad sto tysięcy pasażerów podróżujących między czterdziestoma siedmioma miastami. czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku Hiszpania, zgodnie z wymaganiami czwartego pakietu kolejowego, otworzyła rynek komercyjnych przewozów pasażerskich kolei dużych prędkości na trasach Madryt-Barcelona, Madryt-Walencja i Alicante oraz Madryt-Sewilla-Malaga. Dzięki temu pojawiły się nowe marki takie jak francuski Ouigo, czyli spółka córka francuskiej S N C F, oraz Iryo, wspólny projekt hiszpańskiej linii lotniczej Air Nostrum i włoskich kolei państwowych Trenitalia.
Obaj przewoźnicy wykorzystują nowoczesne, szybkie pociągi i konkurują z państwową Renfe nie tylko ceną, ale także jakością usług. A co zyskała na tym kolej? Przede wszystkim większą ofertę, niższe ceny, lepszy standard podróży i bardziej efektywne wykorzystanie infrastruktury. Prawdziwymi wygranymi są jednak pasażerowie, którzy mają realny wybór, podejmując decyzję, kierują się ceną, jakością usługi czy czasem przejazdu. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku hiszpańska kolej dużych prędkości była domeną państwowego operatora Renfe. Zmieniło się to dopiero w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy w wyniku liberalizacji rynku ogłoszono przetarg na udostępnienie tras nowym przewoźnikom. Wybrano trzech graczy: Renfe, Ouigo oraz Iryo, co rozpoczęło konkurencję na hiszpańskiej sieci K D P. Ouigo rozpoczęła operację w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wykorzystuje charakterystyczne dwupoziomowe składy Euroduplex, które oferują aż pięćset dziewięć miejsc. Ouigo rozpoczęła kursy od trasy Madryt-Barcelona, następnie doszły Madryt-Walencja, Madryt-Alicante, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku także Madryt-Valladolid i połączenia do Murcji oraz Elche. Model biznesowy polega na zaoferowaniu stosunkowo taniego biletu i darmowego bagażu podręcznego, natomiast reszta, w tym duży bagaż, jest już za dopłatą. Jest to model zbliżony do takiego, jaki jest stosowany w niskokosztowych liniach lotniczych. W dwa lata Ouigo przewiozło ponad pięć milionów pasażerów, zdobywając nawet dwadzieścia pięć procent udziału w rynku na niektórych trasach. Drugim przewoźnikiem jest Iryo, które charakteryzuje silne zaplecze. Jest to konsorcjum utworzone przez włoskie koleje państwowe Trenitalia, przewoźnika lotniczego Air Nostrum oraz Fundusz Infrastrukturalny Globalvia. Marka oficjalnie ruszyła pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wjeżdżając na trasę Madryt-Saragossa-Barcelona z szesnastoma parami pociągów dziennie. Iryo korzysta z nowoczesnych włoskich składów Frecciarossa tysiąc i oferuje cztery klasy podróży, od podstawowej po biznesową, z Wi-Fi, cateringiem i pełnym serwisem pokładowym. W ciągu półtora roku Iryo przewiozła ponad siedemnaście i pół miliona pasażerów i kursuje już do Walencji, Alicante, Sewilli i Malagi, a w planach ma ekspansję aż do Galicji. Strategia przyjęta przez Hiszpanię wydaje się skuteczna. Decyzja o aktywnym kierowaniu procesem liberalizacji oraz dopuszczeniu konkurentów doprowadziły do znacznego spadku cen nawet na mniej atrakcyjnych trasach. Dzięki temu pobudzono popyt i rozwiązano problem niedostatecznego wykorzystania części infrastruktury kolei dużych prędkości. Wyniki pokazują, że po wprowadzeniu konkurencji ceny spadły nawet o około trzydzieści procent. Jednak aby osiągnąć taki rezultat, konieczny był aktywny udział wszystkich zainteresowanych podmiotów, w szczególności rządu, regulatora rynku i zarządcy infrastruktury Adif Alta Velocidad. Akurat chwilę zwlekałem z przygotowaniem tego materiału, ale okazało się, że dwudziestego trzeciego lipca hiszpański Urząd Antymonopolowy opublikował raport z funkcjonowania rynku kolejowego w Hiszpanii za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, który prezentuje całkiem ciekawe informacje. Jak wynika z tego raportu, konkurencja napędziła liczbę pasażerów i wzrosła ona w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku o dwadzieścia dwa procent w stosunku do roku poprzedniego i aż o siedemdziesiąt siedem procent w stosunku do roku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli ostatniego roku przed liberalizacją.
Wszystkie korytarze kolejowe objęte konkurencją odnotowały rekordowe liczby podróżnych. Ceny biletów również odzwierciedliły wpływ konkurencji i od momentu liberalizacji ceny spadły aż o czterdzieści dwa procent na trasie Madryt-Walencja i aż o trzydzieści pięć procent na trasie Madryt-Barcelona. Do tej pory Hiszpania otworzyła swój rynek na korytarzach wschodnich i południowo-wschodnich. Teraz, jak donoszą media, Adif zamierza ogłosić przetargi na obsługę kierunków północnego i północno-zachodniego, w tym do Galicji. Tam jednak wybudowana infrastruktura, przynajmniej w części, ma rozstaw iberyjski tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem milimetrów, co będzie powodowało problemy z taborem, a zwłaszcza jego dostępnością. Obecnie ani Ouigo czy Iryo nie posiadają takich pojazdów, a jedynym przewoźnikiem, który ma do nich dostęp, jest Renfe. Jednak w jaki sposób zostanie rozwiązana ta sytuacja? Wszystko okaże się w najbliższej przyszłości. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takim podejściu, jakie wykonała Hiszpania do procesu liberalizacji otwarcia rynku przewozów pasażerskich i czy waszym zdaniem takie rozwiązania są możliwe na przykład do wprowadzenia w Polsce. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.